Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Właśnie zostawiłam Maksia z Pawłem i jadę spotkać się z Martą i z Nikosiem. Ogólnie mieliśmy się spotkać w czwórkę, w sensie miałam wziąć też Maksia ze sobą i mieliśmy pojechać do jakiejś bawialni, ale Maksio dopiero co nam wyzdrowiał, był potężnie chory ostatnio. No nie chciałabym, żeby załapał jakąś chorobę w bawialni, a dzisiaj jest weekend, więc pewnie byłoby tam dużo dzieci i często bywa tak, że te dzieci są po prostu chore. No nie chcemy, żeby Maksiu był znowu chory, więc został sobie z tatą w domku, a my nie wybieramy się do bawialni, tylko po prostu pojedziemy sobie na śniadanko. W ogóle tak dawno się nie widziałam z Martą. Mamy tyle rzeczy do przegadania, do poplotkowania sobie, więc ja nie wiem, jak my się wyrobimy w trakcie jednego spotkania, żeby wszystko nadrobić. No ale jakoś będziemy musieli dać radę. Spotykamy się oczywiście w naszej ulubionej śniadaniowni, czyli w Alei czterdzieści w Gdyni. Już się tak nie mogę doczekać, aż zjem sobie tam bajgla. Po prostu ten bajgiel tam to jest, to jest marzenie. Myślisz o idealnym śniadaniu i to jest właśnie ten bajgiel. Więc dzisiaj spełnię moje kulinarne marzenie w postaci bajgla. Dojechałam już na miejsce i jestem przed czasem, dwadzieścia minut aż. Wolałam wyjechać szybciej, bo jest taki lód na drogach, że to jest jakaś masakra. Nie wiem jak w Polsce. Jestem w Polsce, nie wiem jak w reszcie części Polski, ale u nas w Trójmieście jest tak, że wszystko odmraża się w ciągu dnia i wieczorem jest po prostu taki lód na drogach i w nocy i rano, że to jest po prostu jakaś masakra. Wszystkie auta się ślizgają, jest mega niebezpiecznie na drogach. Dzisiaj tak nie było aż tak źle, ale kilka dni temu był taki, to się chyba nazywa gołoleć, coś takiego, że po prostu była szklanka na drodze. Ja jak wyszłam z domu, to po prostu poślizgnęłam się chyba z dziesięć razy u nas pod domem wchodząc do auta. Masakra była jakaś. No, ale dojechałam bezpiecznie, nic się nie stało, więc poczekam sobie w aucie kilka minut, potem pójdę i poczekam już w środku na Martę, bo ona na pewno się spóźni. To jest osoba, która, nieważne na którą się umówisz, ona zawsze się spóźni. Marta przed chwilą zadzwoniła, że jest jednak mała zmiana planów. E, Nikoś pojedzie do babci, więc e, będziemy we dwie, będziemy mogły sobie jeszcze bardziej poplotkować, więc super. Idę już do środka, oczywiście Marta <laughs> się spóźni, bo jedzie odwieźć Nikosia do babci, więc zamówię już nam jedzonko, jak Marta przyjedzie, to będzie gotowe czekać.
Wszystko wiesz?
Tak, już wiem, tak, zamówię za nas. E, będą dwa bajgle, jeden bez bekonu.
Tak. Dobra.
E, do picia poproszę dwa razy herbatę z malinami i latę.
I latte.
Ogólnie mega dawno nie piłam kawki i dzisiaj mnie tak naszła ochota, żeby się troszkę pobudzić i przykawosić. <laughs> Nie wiem, czy jest takie słowo, więc zamówiłam sobie i herbatkę, i kawkę. Bo taki moment, że miałam fazę na kawkę, tak ostatnio przestałam pić i czuję, że dzisiaj potrzebuję kawy. Dostałyśmy już śniadanka, a Marty dalej nie ma. Spóźnia się już dwadzieścia minut. Tak to właśnie z nią jest. <laughs> Jedzie zguba. Przepraszam.
Poplotkowane, więc teraz można lecieć dalej. Przyjechałam właśnie do galerii, bo muszę kupić kilka rzeczy, między innymi buty dla Maxa. Ogólnie Maxiu jeszcze nie chodzi, w sensie stawia już pierwsze kroki, jak na przykład jest mała odległość, nie wiem, między mną a stolikiem, no to, a jest Maxiu przy stoliku, to potrafi się, wiecie, puścić i przyjść do mnie te dwa, trzy kroki, no ale to jeszcze nie jest takie chodzenie, chodzenie. I wiecie, jak idziemy na jakieś sanki czy coś i ma ten swój kombinezon, to ten kombinezon jest bez butów, w sensie bez tego takiego okrycia na stopy, więc potrzebujemy jakieś buty. Po prostu, żeby było mu ciepło w stopy, bo ja e, kilka razy jak byliśmy na sankach, to po prostu mu zakładałam mnóstwo skarpet. I było okej, no ale jest to niewygodne, więc lepiej mieć jakieś takie butki. Widziałam coś takiego online w Kapalu, więc e, pójdziemy do Kapala i zobaczymy, czy jest coś takiego na miejscu. Dobra, tutaj są takie kombinezony i są takie butki. No są cieplejsze niż zwykłe skarpety. Dobra, powiedzmy, że coś takiego ewentualnie mogłoby być. Dobra, biorę na razie te i zobaczymy, czy coś jeszcze znajdę. Wolałabym coś takiego, wiecie, nieprzemakalnego, no ale nie wiem, czy coś takiego tutaj będzie. Są jeszcze ewentualnie takie, co prawda one są w kolorze takim zielonym, zielono-szarym, więc totalnie mu nie będą pasować do kombinezonu, no ale ważne, żeby było mu ciepło, a nie żeby wyglądał. A jak już chłopak zacznie chodzić i jeszcze będzie zima, no to kupię mu wtedy takie, wiecie, porządne buty, żeby po prostu miał. Ale czy jest jego rozmiar? Nie gadajcie, że nie ma rozmiaru. No nie ma rozmiaru. No różowych mu nie kupię, to już w ogóle nie będzie pasować. No ma dużą stopę. Chyba po prostu kupię mu online jakieś buty, a na razie wezmę po prostu takie skarpety, żeby po prostu było coś takiego, wiecie, porządniejszego, cieplejszego niż zwykłe skarpety. No, więc idziemy do kasy z tym. Idę teraz jeszcze szybko obok do Hebe kupić kilka kosmetyków, bo też nam się już wszystkie kończą. Kurczę, kojarzyłam, że w Hebe są kosmetyki La Roche-Posay, ale chyba ich nie ma. Będę musiała podjechać później po prostu do jakiegoś innego sklepu, a tymczasem uciekam stąd i jadę kupić e, kilka rzeczy do mieszkania. Niedługo będzie wchodzić ekipa remontowa do naszego mieszkania. W przyszłym tygodniu też będzie montowana już klimatyzacja, więc dzieje się tam, ale dzieje się też podróżniczo w naszym życiu, bo w przyszłym tygodniu wyjeżdżamy na wakacje, potem wracamy na niecały miesiąc i znowu wyjeżdżamy na taki, no można powiedzieć, że bardzo długi wyjazd i chcemy po prostu jak najszybciej mieć wszystko z Pawłem kupione do tego mieszkania, żeby, wiecie, nie było stresu w trakcie wyjazdu, że czegoś nie ma i tak dalej, tylko po prostu chcemy, żeby wszystko było już gotowe, żeby wszystko czekało na stolarza, na ekipę i po prostu, żeby nie było tego stresu. Kafle, które wybieraliśmy w poprzednim vlogu, już kupiliśmy, zamówiliśmy, niedługo będą już u nas, a teraz będę szła wybierać cały sprzęt A G D. I wybierzemy się po to do R T V Euro A G D, bo aktualnie mają mega duże wyprzedaże. Tysiące produktów nawet do minus pięćdziesiąt procent taniej, więc można trochę zaoszczędzić. My na szczęście z Pawłem wykończyliśmy dużo domów i mieszkań, więc wiem, czego potrzebuję i to będzie łatwy wybór. Na pewno potrzebujemy piekarnik, lodówkę, zmywarkę, płytę indukcyjną i pralkę. I to chyba wszystko.
Jeżeli chodzi o zmywarkę, to nie ma innej opcji, musi być Electrolux. Mieliśmy różne zmywarki i ta firma jest najlepsza, więc tutaj mamy wybrane. Płytę akurat też wybrałam tej firmy. Biorę taki piekarnik. Pralkę mam już wybraną, a jeżeli chodzi o lodówkę, to muszę się jeszcze troszkę wstrzymać, bo jest za duży wybór tych takich lodówek pod zabudowę i nie wiem, którą firmę wybrać, więc trochę się z tym jeszcze wstrzymam i wybiorę coś później. Oprócz sprzętów A G D w promocji tak naprawdę jest coś z każdej kategorii. Tablety, telefony, telewizory, małe A G D i widziałam, że niektóre rzeczy są przecenione na naprawdę spore kwoty, więc warto zrobić teraz zakupy. Promocja jest dostępna na euro kropka com kropka p l albo w sklepach stacjonarnych. Jeżeli wolicie tak jak ja przyjść, dotknąć, zobaczyć, to możecie też przyjść, e, właśnie do sklepu stacjonarnie i coś sobie wybrać dla siebie. Wszystko mam już wybrane, więc lecę do kasy. Super, że udało się wszystko kupić. Oczywiście nie zabierałam tego, e, teraz ze sobą, bo bym tego nie zmieściła. <laughs> Niestety moje auto nie jest aż tak duże, tak? Nie jeżdżę dostawczakiem. Sprzęt po prostu zostanie dostarczony do mieszkania za jakiś czas i będzie tam czekał na ekipę, nie no, w sumie na stolarza. Na stolarza. Właśnie położyłam Maxia na drzemkę i powiem wam, że chętnie bym z nim poszła spać, ale muszę zrobić obiad, poogarniać kilka spraw, więc e, no niestety nie mogę. Najwyżej dzisiaj pójdę szybciej spać. Ale mimo tej kawy jestem tak zmęczona, że po prostu, nie wiem, dzisiaj jest jakieś, nie wiem, niskie ciśnienie, czy o co chodzi, po prostu jestem padnięta totalnie. Robimy dzisiaj na obiad spaghetti, w sensie Paweł chce spaghetti, ja chyba sobie zrobię lasagne, bo jakoś tak mam ochotę na coś innego. No ale mimo wszystko sos ten pomidorowy zrobimy jeden i po prostu ja sobie dam jakieś dodatki, a Paweł zje zwykłe spaghetti. Paweł zaraz przyjdzie mi pomóc wszystko podsmażyć, bo on najlepiej wszystko smaży pod to danie, a ja po prostu e, wszystko mu przygotuję i pokroję, żeby było szybciej. Dzisiaj postaramy się pozbyć wszystkich ozdób świątecznych. Może nie wszystkich. Na pewno chcemy się pozbyć dzisiaj choinki. Zobaczymy, czy nam się to uda. Jeżeli nam się nie uda tego dzisiaj zrobić, to dopiero zrobimy to w połowie lutego, a to już tak raczej późno na ściągnięcie choinki, bo w przyszłym tygodniu jedziemy na pewien wyjazd, no na wakacje po prostu. Więc dzisiaj jest tak naprawdę ostatni dzień, kiedy możemy to zrobić, więc postaramy się to ogarnąć. Już taka męcząca jest ta trochę choinka. Tak jak już wiecie, w grudniu tak naprawdę u mnie od listopada mogła być choinka. Jakoś tak przed świętami mogło być wszystko świąteczne. A teraz już po świętach to już chciałabym wiosnę <laughs> ogólnie. Już mogłabym mieć ciepełko. Więc fajnie, że wyjeżdżamy, bo wyjeżdżamy w ciepłe kraje i tam się trochę wygrzejemy, bo już tęsknię za ciepełkiem. Wszystkie warzywka gotowe, teraz czekam, aż Paweł skończy pracę, żeby to wszystko razem podsmażyć. Paweł skończył właśnie pracę, więc przyszedł tutaj gotować i w międzyczasie Max się obudził, więc mamy małego pomocnika w kuchni. W ogóle musieliśmy Maxowi obniżyć e, ten kitchen helper, bo skubaniec mały wspinał się tutaj i próbował wejść na blat. Trzeba było działać szybko.
Co byś chciał? Co tacie dajesz? Dla taty?
Malinkę.
Mmm, dziękuję. A tata ma dla ciebie też malinki. Trzymaj.
W ogóle te owoce liofilizowane to jest super rzecz.
No.
Ja dla samego siebie muszę kupować.
Tylko są strasznie drogie.
No.
Co ty chcesz, marchewkę? On chce marchewkę, nauczyłeś go.
No bo on uwielbia marchewkę.
Nauczyłeś go i teraz masz.
No bo ja często sobie chrupię marchewkę i wtedy on gryzie ze mną na przemian. Tylko wiecie, tylko daję mu tak zdrapać tylko i wyłącznie, że wiecie, żeby nie ugryzł sobie dużego kawała, bo jeszcze jest za twardy dla niego.
No to... W międzyczasie jak czekałam, aż Paweł skończy pracować i Maksiu jeszcze spał, to poszukałam różnych hoteli, bo oprócz tego, że jedziemy w przyszłym tygodniu gdzieś, to jeszcze wymyśliliśmy z Pawłem sobie taką dosyć długą podróż.
W sensie ona będzie za jakiś czas dopiero, ale tak, no.
No i no musiałam w różnych miejscach poszukać różnych hoteli, więc fajnie. No ten rok, tak jak już mówiłam w którymś odcinku, będzie mocno podróżniczy taki.
Ale ten rok będzie mocny.
No.
Dużo zmian w życiu będzie w tym roku. No z zeszłego roku nie przebijemy, ale też się będzie sporo działo.
W zeszłym roku zmieniliśmy dom.
Dom, dziecko, auta.
No ale dziecko to się... Max już był urodzony w zeszłym roku.
Znaczy, no, no tak, ale to...
Dwa lata temu się działo. Ślub, dziecko.
No w sumie dwa lata temu kupiliśmy dom. W sensie jakby w dwa tysiące dwudziestym czwartym.
No.
No tak, w sumie tak.
Tak, więc dwa tysiące dwudziesty czwarty był taki mocny.
A w dwudziestym piątym to się tak finalizowało i tak wdrożyliśmy w to, no.
Tak, te, owocowało wszystko, tak, no.
No to nie, no to tak. To będzie większy rok zmian niż zeszły, ale no na pewno nie większy niż dwudziesty czwarty.
No, dwudziesty czwarty był potężny. No, tamtego roku chyba nic nigdy nie pobije już.
No. Dużo mięsa zostało. Chcesz ze wszystkiego, że mu zrobił?
No, możesz zrobić pulpeciki. O, pulpeciki mu zróbmy po prostu.
Pulpeciki mu zrobić?
No.
Spoko.
Polonez gotowy, a ja sobie zrobiłam lasagne. Tak się prezentuje od boku, nie wiem, czy tak powinna wyglądać. Jest bardzo dużo sosu pomidorowego i trochę za mało beszamelu zrobiłam. Ale to nic, yy, zdrowiej. Tak sobie to tłumaczmy. Zobaczymy, czy będzie dobre. Moje lasagne się totalnie rozwaliła, jak ją nakładałam. Max się bawi w kartonach.
Jedyny minus tego spaghetti jest takie, że mięso smakuje, jakby było ugotowane.
No mi to nie przeszkadza.
A mnie czasem wkurza. Nie, bo teraz jak robimy spaghetti, to robimy praktycznie bez wlewania oleju. Po prostu w sensie jakiegokolwiek tłuszczu. Robimy na tłuszcie mięsa.
Tymczasem Ola, która je lasagne z beszamelem i z milionem sera.
Nie komentuję.
To jest ten balans, wiesz?
To jest... <laughs>
Twój sos jest zdrowy, tutaj mam trochę niezdrowego. Trzeba utrzymać balans w życiu, ale lasagna super mi wyszła, mega dobra jest. Bo nie mam dużo beszamelu, więc jest tak fajnie rozłożone to.
Dobry jest.
Spoko, nie?
Spoko ci wyszedł, no.
Więc teraz jak zjemy, to bierzemy się za choinkę i teraz tak, jak my to ściągamy? Czy bierzesz drabinę i ściągasz bombki z góry, czy ściągamy tą górną część z, z choinki?
Nie ściągniemy górnej części z lampkami.
Lampki są na niej.
A bez kitu, tam są podzielone na pół.
Mhm.
To może ściągnijmy tą górną część, spróbujmy. Tylko że kurde, to się źle skończy. Te bombki nam się porozbijają.
No właśnie, no to ściągnijmy wtedy wszystkie bombki po kolei i wtedy ściągnijmy to. Może co?
W momencie, gdy my to nagrywamy, jest siedemnastego, osiemnastego stycznia?
Mhm.
Coś takiego. No już późno, nie? <laughs> Żeby ściągać choinkę, ale zbieramy się do tego.
No ale ja mówiłam,
Trzeba to wszystko posegregować, zanieść na strych.
trochę pracy przed nami.
Witam gościa. No tego ci nie mogę dać, to jest ostre. To do, do papryki ostrej tutaj.
On już wkłada rękę tam.
On chce włożyć rękę, no.
Nie, nie, nie.
Maksiu, nie, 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 nie. No, takie tam są rzeczy. Ale zobacz, jaki szybki ruch zrobił, nie? Skumany. Idziesz na dół? No, biegaj.
A to jesteśmy na takim etapie, że jak ty jesz, to on też musi jeść.
Już zaczął zauważać, co ty jesz i że jesz coś innego.
I że to jest co innego, no. Dziś na przykład um, na śniadanie Maksiu jadł sobie swoje śniadanie, Paweł miał parówki, musiał mu dać trochę parówki.
Bo on kocha parówki. Widział parówkę i koniec był, nie? Musiał zjeść parówkę.
Na szczęście Paweł miał taką, którą Maksiu mógł posmakować. No dobra, ja zjadłam, więc zabieramy się za bombki, jak skończysz.
No.
Kupiłam takie fajne organizery na bombki, ale okazuje się, że nasze bombki są za duże na to i się nie mieszczą, więc lipa. Mam jeszcze jedno takie pudełko, ono niby jest do większych bombek, zobaczymy, czy, czy rzeczywiście tak jest. Ewentualnie ja zostawiłam od tych największych bombek yy, na strychu, no, pudełka.
Pudełka. Trzeba w ogóle wejść na ten strych po pudełka i później ten zejść.
No, tak trzeba będzie zrobić najwyżej. A chciałam mieć tak wszystko ładnie poukładane w tych organizerach. I tu dupa.
Najgorsze jest to, że te organizery już tyle leżą, że nawet ich nie odeślemy.
No.
Bo już
Ale zaraz coś wykombinuję. Znalazłam rozwiązanie, wyciągnęłam część tych przegródek i idealnie mieszczą się te ogromne bombki. Więc po prostu będę kombinować z tymi przegródkami i jakoś to może się wszystko tutaj zmieści.
jest taka plątanina tych lampek, że zacząłem po prostu ściągać po kolei gałęzie, bo tak będzie łatwiej odplątać lampki. Taki miszmasz tu zrobiliśmy.
Yy, no, zrobiliśmy. Mamy takie torby na choinkę. Mamy trzy takie torby i one są dosyć spore. Więc chyba spoko, no.
No spoko, te pojedyncze gałęzie przede wszystkim wejdą. Tylko ja mnie tak przykleił taśmą chociaż na raz, wiesz, żeby było kolorystycznie już. Będzie łatwiej potem się rozkładać ją. No ale roboty.
No tak.
No i git.
Ej, idealnie. No.
No idealnie na długość tych najszerszych.
No, więc spoko.
No i do takiej torby wejdzie trzy, cztery, cztery rzędy wejdą.
No to super. Potem te rzędy już są mniejsze troszkę, nie? I jest ich mniej.
Tak, tak, tak.
Ale są te na dole takie pojedyncze, potem jest jeden wielki taki pałąk i jeszcze jeden wielki pałąk i potem to malutkie.
Ale pokaż tu dla widza.
Mhm.
Patrzcie, w miarę przyjemnie się to rozbiera, bo tak naprawdę robisz tak, tak, tak. I ci wszystkie gałęzie spadają z danego poziomu, nie? Potem znowu będę przy kolejnym poziomie i znowu będę ściągał tak i będzie lecieć. Więc jakoś to pójdzie.
Mam wrażenie, że dłużej się to układało niż to się wyciąga.
Na pewno, na sto procent. Lucja poszła położyć Maksia, ja w tym czasie ściągnąłem wszystkie gałązki. I teraz, żeby ściągnąć tą górę, no to muszę raczej tą choinkę położyć, bo jestem za niski, żeby tutaj ją chwycić i ją unieść do góry. Jakby fizycznie nie dam rady. No jest też ona ciężka dosyć. Zabezpieczyłem dodatkowo nogi kartonami, żeby nie uszkodzić mikrocementu i próbujemy.
Udało się. Kurde, ale to było bez sensu. Bo ją położyłem i teraz lampek jednak nie rozplączę, bo przecież nie mogę chodzić dookoła. Mogłem to zrobić przed położeniem.
Udało nam się wszystko pochować i zobaczcie, jak tu jest pusto. Wiadomo, ten stół jeszcze przestawimy, żeby szedł tak, no bo tak stał przed e, rozstawieniem choinki, ale mimo wszystko jakoś tak, wiecie, dziwnie. Mam wrażenie, że będziemy się teraz przyzwyczaić do tego, że tu jest tak pusto, a wcześniej to było normalne, że tutaj tak wygląda. Tak samo cała ta przestrzeń tutaj jest taka pusta. Śmiesznie. Ale zawsze tak jest po świętach, jak ściągasz te wszystkie ozdoby, że, że masz wrażenie, że jest po prostu pusto w domu, a tak naprawdę zawsze tak było, tylko przyzwyczaiję się, że przez ten miesiąc, półtora było pełno ozdób wszędzie. Musimy chyba kupić jakieś dekoracje do domu, żeby tutaj było tak pełniej, bo czegoś tu ewidentnie brakuje. Ogólnie nie wnosiliśmy nic na strych, bo Maksiu śpi, więc częściowo rzeczy są tutaj na dole. Tutaj o leży choinka. No i częściowo mamy rzeczy u góry i wniesiemy je jutro na strych, jeżeli damy radę, bo ta choinka jest naprawdę mega ciężka.
Pusto się zrobiło, co?
Eee, no właśnie tak o tym mówię, że trzeba kupić jakieś dekoracje czy coś, bo jest strasznie pusto.
Znaczy szczerze, podoba mi się, jest tak przestrzennie znowu z powrotem.
Trzeba stół przestawić.
No tylko to dopiero jak będzie ktoś w gości po prostu.
No, jak w gości.
No jakiś gość będzie, no nie wiem, jakiś drugi mężczyzna.
A, okej, dobra, zrozumiałam, że goście, że mają ktoś do nas przyjechać, wiesz, w międzyczasie.
Nie, no jak będzie jakiś drugi mężczyzna po prostu, to się z nim przestawi.
Spoko. No, bo jest ciężki ten stół.
Eee, nie wiem, czy dam radę tą choinkę, czy też nie trzeba będzie poczekać na kogoś, żeby tą choinkę wrzucić, tą jedną część.
Mm, bo jest ciężka.
Jest ciężka jak diabli, ja nie wiem, czy ona przejdzie w ogóle.
No mój tata będzie dopiero za dwa dni, a w międzyczasie nikt nie będzie u nas raczej. Julek ci nie pomoże. A jeżeli chodzi o ozdoby na zewnątrz, to stwierdziliśmy, że niech stoją, dopóki nie będzie ciepło, no co najmniej.
Plus dziesięć musi być. Bo tak to ci ręce odmarzają, w rękawiczkach tego nie zrobisz.
No.
Wszystko jest teraz zasypane śniegiem. Pokaż tego na przykład gościa, jak wygląda.
Tutaj y, widać tylko Mikołaja, renifery są zasypane, a tam w ogóle gdzieś zniknął tamten Mikołaj. A, tam widać tylko część jego. Gdzieś tam se poleciał. Więc ozdoby świąteczne ściągniemy nawet w marcu. Niech se stoją.
Wyłożyć tylko trzeba je.
Przynajmniej oświetla... Nie no, niech ładnie oświetlają wieczorem sobie.
No w sumie tak, dodają światła, nie?
Spoko to wygląda, dodaję. Szczególnie ten przód wygląda spoko.
Tak.
Ogólnie nikt nie ściąga tych ozdób świątecznych z zewnątrz. Jest tak zimno, że nikomu się nie chce.
Nie.
Tak jak przychodzę, to wszyscy mają jakieś ozdoby świąteczne dalej, więc poczekamy. No. Ja już jestem ogarnięta do spania, więc lecę spać.